Chicken, banana, chicken, banana. Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Amelka Rojberka. Dzisiaj zagram sobie w Grow a Garden. Zobaczymy, jak mi pójdzie z rozwijaniem swojego ogrodu. A teraz zapraszam Was do oglądania. Okej, już weszłam do gry. Wcześniej sobie weszłam do tej gierki zobaczyć, jak to działa, o co w niej chodzi. Więc mam już tutaj truskawki, które trzeba zebrać. Aha, no łopata. Inaczej się zebrać ich nie da, żeby nie zepsuć krzaczka. O. Teraz kolejna truskaweczka i kolejna. Ile tych truskawek? One się nie kończą. Mogę sobie stać tyłem, ale mogę zbierać ten. Tak na zwykłym świecie to bym musiała już podejść do krzaczka. Dobra, no mamy truskawki. A, jeszcze nam tu rośnie, ile ich jest. Błagam, truskawki, przestańcie, przestańcie. Chociaż na chwilkę. No. Dobra. Idę sprzedać sobie truskawki. To jest napisane sell, a tutaj jest seeds, czyli mogę coś kupić. Więc tak. <laughs> Weźmiemy to. I zobaczcie, ile mamy kasy. Teraz idziemy coś kupić. Dzień dobry. Więc co my tutaj mamy takiego? Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Borówka jest taka fajna. Może jest więcej warta, dlatego że dużo kosztuje. Weźmiemy sobie i zobaczmy może ile to kosztuje. Aha, czyli nie da się tego kupić. A to ile kosztuje? Łe, 10 to ja biorę marcheweczkę. Więc tak, mamy kupione. Idziemy do naszego garden, czyli ogrodu. Chwilka, chwilka. Co to jest? Czy wy mi możecie powiedzieć, co to jest? Nie jestem pewna. Może to jest taka truskawka dużo warta? Dobra, no zasadzimy naszą borówę. Nie wiem, co to.
Chicken, banana, chicken, banana. Ja jestem banana, bo mam włosy żółte. Hehe. Dobra, chicken, banana, spadaj. O, mamy tą borówkę amerykańską, czy tam, nie wiem, jagodę. Cokolwiek to jest. <laughs> Więc tutaj zasadzimy sobie borówkę. Tutaj marcheweczkę. Dobrze, a w tym czasie pozbieramy sobie truskawę. Oj. Tup, tup, tu, tu, tup. Dobrze. Halo, ja chcę zebrać truskawki, które się nie kończą. Tutaj, halo. Wypchnij się mocniej, wypchnij się, wypchnij. O, już mi łapie. Ty na pewno. Ty też. Oj, zepsułam krzaczka. No halo, przestańcie rosnąć mi marchewki. Jakie marchewki? Co ja mówię, Boże. No halo. Dobra, idę do tego. Tak, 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 tak. Chcę wszystko. Tu, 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 tu. Dobra. Idziemy tutaj. Nie to, ten drugi klawisz. Wchodzę na niego, czy wy to widzicie? Dobra, marchewkę już mamy. Na borówkę amerykańską nas nie stać. To nie jest do sprzedania. To jest za drogie. To też nie można kupić. To też nie można. No to co tu można kupić? O, nie stać mnie. No więc tak, kupimy więcej marchewek. Tak wam mogę powiedzieć. Że co? Wykupiłam wszystkie marcheweczki. I jeszcze mi kasy zostało. Dobra, garden. Widzicie moją boróweczkę? No i co ja wam mówiłem? Mogę zebrać boróweczkę. Boróweczkę. Czy jeszcze mi jakaś boróweczka wyrosła, czy to tylko wielgachny, ogromny krzak, a jedna ta? Okej, no jedna borówka, widzę ją, ale musi trochę bardziej urosnąć. Bo tutaj taki granatowy kawałek jest, ale nie można tego. Chwila, ta marchewka w ogóle nawet nie rośnie. No więc gdzie mamy marchewkę? Jak ta nam nie wyrośnie, to postawię drugą, bo mam jeszcze więcej. A w tym czasie sobie zbiorę. O, wypchnij się mocniej, to cię zbiorę, borówo. Aha. Zbieramy truskaweczki. Tu, tu, tu. Bardzo mały mam ogródek. Chodźcie, pokażę wam coś fajnego. Pójdę z łopatą.
Nikt nie ma lepszego ogródka niż ten tutaj gościu. Czy wy widzicie, jaki ma bogaty ogródeczek? Ciekawe, czy można wejść. On ma nawet zwierzątka, zazdroszczę mu. Ty, Sigmo jedna. He, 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 he. On ma nawet misia. <laughs> Ja chcę taki ogródek. Zamienimy się, please. Dobra, spadaj. Oho, ten też jest dobry. Takie ja. Tu, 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 tu. <laughs> A to co mi rośnie? Co to tutaj jest? Myszko, no. O. Nie wiem, cokolwiek to jest, ale to zebrałam. O, i teraz na marchewka, widzicie, podrosła, tylko deszcz musi napadać. Wypchnij się, ty marchewo. I tak mam jeszcze więcej sadzonek. Dobra. Tutaj zasadzimy, tutaj zasadzimy, tutaj zasadzimy. Hehe. Że co jeszcze? Ale będę miała marchewek, które są warte 10 euro, czy tam 10 centów, nie jestem pewna. I mam ich tyle, że wyjdzie z tego jakieś tyle, co tutaj mam, albo nawet i więcej. Także sadzę. Nie tak. Do tyłu chcę. Ale nierówno to sadzę. Nierówno to sadzę. Znaczy, no sadzę. Dobra, marcheweczki i borówki amerykańskie. Dzisiaj zbierzemy sobie... Dobra, mam kolejny filmik. Dzisiaj zbierzemy sobie wszystkie moje tutaj rzeczy, bo ich jest dużo. Łopata oczywiście się nam musi przydać. Co jest? Co ja? Co jest? Aha, zima jest. No ja to będę się mroziła. Nawet jak idę, to się trzęsę, Boże. Ja powinnam mieć ogólnie takie zrobione na przykład tutaj owoce, tutaj warzywa, więc tak. Tutaj... Dlaczego ja skasowałam tamte? Poczekajcie. 10, 20, 30, 40 euro. Jestem ileś tam w plecy. No ja cię, co ja robię? Amelka, ty się ogarnij. Tak. Ty idziesz. Może coś sprzedam.
Mhm. Moja boróweczko, czy ty już jesteś gotowa? <laughs> Oj, to ja się tam obkupię w tym. Dobrze, czy moja druga boróweczka też już jest ogarnięta? Okej. O, tamta była też boróweczka. Tu, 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 tu. Dobra. Idziemy do sprzedalni. Siema gościu, chcę sprzedać całe moje wszystko, dostać wiele euro czy tam centów. Raczej euro. Tak, tak, zrobię to. Tak, chcę sprzedać wszystko. Mogę sprzedać wszystko. Temu gostkowi też jest jakoś, nie jest jakoś zimno, a jest w krótkim rękawku. Zobaczcie, ja mam taką jeansową kurtkę, jestem ubrana odpowiednio na zimę. A on jest w krótkim rękawku, w kapelusiku i mój nie jest zimno. No to jest niemożliwe. Idziemy teraz, siema gościu drugi. Tak, chcę coś kupić. Dobrze, co ja bym tu kupiła? Dobra. Będziemy kupować tylko to. Ile mi zostało, kurczę? Truskawek mam dużo. Marchewki sobie dokupię. Wyczerpię sobie kasę do końca. Wyczerpię kasę do końca. Tu, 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 tu. Jeszcze dokupię sobie boru... Nie było tematu. Tu, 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 tu. Na nic mnie nie stać. Nie ten przycisk. Nie ten przycisk. Dobra, teraz będziemy sadzić. Co tutaj będziemy sadzić? Jak myślicie, widzowie? Co ja bym tu zasadziła? Dobra. Owoce, warzywa. Owoce, warzywa. Jak najrówniej. Taka trochę piosenka z Minecrafta, jak leci czasem tam w tle. Jak to zasadzić równo? Jeszcze mi zostało... 5 ich zostało. Dobra, gdzieś to mam, nie będę sadziła równo. Będą rosły, a rosły. Co to tutaj się dzieje? Dobrze, no zasadziłam wszystko. Skasuję te, bo to jest tutaj nie ten. Albo nie, dobra, te marchewki już zostaną. A? Jak ja tego nie lubię, nie lubię. Że co? Nawet sekunda nie minęła. No dobra, przesadzam, może dwie nie minęły. Łopata, ty mi się przypominaj. Tup, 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 tup. Tup, tu, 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 tu.
Halo. Truskawka nie chce wyjść z krzaczka. Chyba jej tam dobrze. W ogóle marchewki nie da się zebrać. O, co to? Dobra, zdobędę trochę kasy i kupię truskawki. O, ho, ho! Ile mam boróweczek? Będę bogata. Tutaj borówka. Nie kryć się, proszę pokazywać się. Trochę nudne to zbieranie. I nudne przez to będzie filmik. Borówka mi się nie chce zebrać. No dobrze, mamy zebrane trochę. Sprzedać. Siema gościu, witam ponownie, chcę coś sprzedać. A co chcesz sprzedać? Wszystko! <laughs> O, prezencik. Thank you. Spadaj, dałeś mi prezent, dzięki. Chcę to sprzedać. Czy wy to widzicie? Ile ja mam, ile ja mam, ile ja mam z pieniędzy? Ile ja mam pieniędzy? To jest najlepsze. Oczywiście mam tu najbliżej. No dobrze. Dokupuję. A no tak, jeszcze to. Cześć gościu, witam ponownie, chcę kupić. Kasa mi się nie kończy, także kupuję wszystko po kolei. Coś w końcu jest dostępne. O! Mogę kupić tomato. Hi, hi, ho. Był tylko jeden tomato? Dobra. Tomato, idziesz tutaj. Tomato, tomato. La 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 la. Ci, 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 chicken. Tomato. Tomato, ty pójdziesz tutaj. I tomato pójdzie tutaj. Halo. A no tak, miałam tylko jednego tomato. Co to? Nie wiem. Dostałam jakiś medal. Dobra. La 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 la. Czyli marchewki mogą sobie tylko rosnąć.
Nadal mam dużo kasy. Nadal mam dużo kasy. Dobra, coś na pewno musimy wykopać. W nocy to tak wygląda, jakby to było takie nawiedzone. Dobrze. Chwilkę nie mówiłam, bo przypomniałam sobie o czymś. No i z tym nawiedzonym fioletowym to nie wiem, o co chodzi. No dobrze, czy pan jeszcze ma sklep w nocy, bo nie wiem, bo chcę coś kupić. Zbiorę truskawki, żeby mieć trochę więcej kasy. Dobra, sprzedam to. Dobra, ty gościu, chcę coś sprzedać. Okej, a więc tak, czy można coś kupić? Tomato. Jest watermelon. Watermelon jest dużo warty. Legendarny. Dobra, no kupujemy tomato. O, kwiatka można kupić. To kolejną tą będę miała na kwiatki, co powiecie. Więc kupujemy. Kurczę, gdyby to można było kupić, miałabym więcej kwiatków. To jest ten watermelon. To? A to jest dynia. To jest jabłuszko. Bambus. Kokos. Da się zasadzić kokoska? A, nie kupiłam dużo rzeczy. Panie, wracam się. Co to jest? Nie wiem, cokolwiek to jest, bierzemy. To jest pewnie jakiś kwiatek. O, można kupić bambusa, po co mi bambus? Mam tomato, może jeszcze sobie dokupię, nie wiem. Blueberry, nie, blueberry mam. To wiecie co, dokupię jedną truskawkę. I dokupię tomato. Nie, to nie jest to. Tomato. Dobrze, wychodzimy ze sklepu, mam gardenkę. Ej, mogę sobie przeglądać tutaj.
Dzień dobry, witam mój ogródeczku. Tutaj kolejna grządeczka jest na kwiatuszki. Co tutaj jest? Tulipanek. Zasadzimy tulipanka tutaj. Drugiego zasadzimy tutaj. Drugiego zasadzimy. Ale ładnie równo zasadziłam. A już nie mam, mam tylko 3 tulipanki. Mam tylko 3 tulipanki. Dobra. Idziemy teraz do warzywek. Cześć warzywka. Czy ja wam coś dla was tomatko mam? O, mam. Chwila, to miał być tomato, a nie bambus. Dobra, tomato razy 2. Witaj nowy tomato. O. Witaj nowy tomato. <laughs> Dragon fruit. Chicken banana. W nocy sobie potańczymy. No bo co ja mam robić? Chicken banana. Chicken banana. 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 Dobrze, z moim chickenkiem idziemy pozbierać truskaweczki. Z chickenkiem, którego już nie mamy. To nie był chicken, to był rooster. Przecież jestem w gardenie. Chicken, banana. Dobrze, zobaczmy do ogródków innych. Ale ładny piesek. Nie będę z łopatą szła, no bo z moim roosterkiem pójdę. Chwila, ja mam takie same zwierzę. I mogę sprawić, żeby ono chodziło? Czy chyba mam za małą farmę jeszcze? Łe, mogę pozbierać tomatołki. Nie będzie na mnie zły. To nie jest fair. Ten ma piesk, on ma ładny ogródek. Idziemy do dużych ogródków, kolejnych. I co my tutaj możemy jeszcze znaleźć? Fajny masz ogródek, to jest dżungla. Który ogródek jest jeszcze taki fajny? Chyba żaden, co? No dobra, idziemy do siebie. Tylko my mamy ogródki. Dobra, nie no, musimy zarobić trochę kasiorki. Dobra, moi chickenku, spadaj. Muszę zebrać wszystko, wszyściutko, żeby mieć kaskę. I zobaczyć coś fajnego.
Marchewki to już nawet nie zbieram. Kiedy będę mogła zebrać tomato, on jest warty... A, zapomniałam o czymś. <gasps> Musimy zasadzić nową blueberry. O, tomato? Czy to jest... Nie, to jest strawberry, czyli truskawka. Kolejna truskawka. Chwila, ile ja mam tych truskawek? We włosach sobie zasadzę, co? Dobrze, no. Musimy zasadzić borówkę. Ile ja mam? Ile ja sadziłam? Aha, bo to jest coś. Dobra, to zasadźmy to na razie w kwiatach. Co? Co jest? Nie mogę tego zasadzić. Dobra, może to jest jakaś po prostu ozdoba. Aha. Dragon fruit nie. Kaktus? Jak myślicie, do czego należy kaktus? Dobra, będzie do kwiatów. Sorry, kwiatki, będziecie ukute. Blueberry. Zasadzimy sobie borówkę. Sigmo, sama jesteś Sigmą, idź do swojego ogródka. Tu cały czas ciężko pracuję. Ciężko, ciężko pracuję, żebym mogła mieć taki ogródek, co ty. Dobra. Zbieramy, a nie łopata. Łopato, no mówiłam, przypominaj się. Tu, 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 tu. Mówiłam wam, jak mami, zobaczcie, jak mami pójść w takich ogródkach. Nie za bardzo. Nie za bardzo, mówię wam. Jezu, co tutaj mi rośnie? Taki ogromny krzaczor. Aż marchewki zarosły. Papa marchewki. Wy pomidory w ogóle nawet rośniecie, czy nie? W ogóle ja tu coś zbieram, nie? Tulipanki. Tego kaktusa nawet nie widać, zobaczcie. Tutaj zasadziłam jednego kaktusa i widać, że tutaj jest 4%. I drugi też 4%. Strawberry, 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 dragon fruit, strawberry, strawberry. <laughs> Dobra, no chodź chicken banana, pozwiedzamy sobie ogródeczki. A nie, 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 proszę pana, ja tu mam coś do sprzedania. Dobra. Wszystko.
Sprzedałam wszystko, mam dużo kasiory i na tym dzisiaj będziemy kończyć, bo mamy mało czasu. W jakimś następnym odcinku dokończymy nasz ogródek i będzie dużo lepszy. Pa, pa! Chicken banana!